Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest sobota, godzina 9:20. Ten pan sobie jeszcze śpi. Mały trzmiel. Ja niestety już musiałem wstać. Mimo tego, że do godziny drugiej gdzieś tam się edukowałem, bo mam parę rzeczy jeszcze do ogarnięcia. Dzisiaj tak sobie przychodzę tutaj na obchód i powiem wam, że pozarastało mi to strasznie. Zaraz będę musiał wziąć jakiś haczyk i powyrywać te wszystkie chwasty, które tutaj zaczęły rosnąć. Patrzcie, jaka masakra się zrobiła. A tamto już w ogóle nawet nie chcę mówić. Dobra, zacznijmy od tego, że patrzcie, jakie się pomidorki ładne robią. Tutaj tak samo. Bardzo ładne. Tutaj tak samo. No i się zrobił burz. Jak widzicie, niektóre pomidory tamte na samym końcu już mają po jakieś 1,80 m, 1,90 m. Tu jest jeden krzaczek, który jest troszeczkę niższy i tam też tak samo jest jeden krzaczek, zaraz wam pokażę. Teraz tak, z tymi wilkami zrobiłem coś takiego. Stwierdziłem, że i tak, i tak tutaj będą pomidory, może to powstrzyma trochę wzrost tej rośliny, ale zrobiłem tak, że ten wilk, który tutaj wychodzi, to wziąłem to, przełożyłem i później zawinąłem dalej, żeby to się jednak zatrzymało tutaj, a nie żeby się przewracało. Identycznie zrobiłem z resztą, tak samo widzicie, jak tutaj to wygląda. Były trzy wilki, a tu wziąłem i spiąłem to. Na razie to wygląda tak, a to chwila, moment i odbiję. Tutaj akurat tak, dwa albo trzy wilki wziąłem, tak spiąłem. Tutaj analogicznie, widzicie, są dwa pędy, które się przeplatają. No a tutaj, o, ja tutaj w ogóle wcale nie zawijałem tego, czyli to się tak luźno rośnie, ale patrzcie, jakie ładne pomidory. Wczoraj też tak samo podlewałem cały foliak. No i patrzcie, jak te super hoty. O, jaka ładna muszka. Złapie ostrość. O, co ona przenosi? Da się to powiększyć? Da. No ciekawe.
Co ona przenosi? Trzeba będzie poczytać. Dobra, jak widzicie, papryczki ładnie rosną. Trzeba będzie znowu poobrywać trochę liści. Tutaj następny owad. No, dużo tego foliaku. Wczoraj tu szerszeń wleciał. Miał problem, żeby wyskoczyć tutaj niżej i tak chyba przez 20 minut sobie latał, jak podlewałem. Na szczęście ja go nie zaczepiałem i on też mnie nie zaczepiał. No i tak jak mówiłem, tutaj trzeba będzie wziąć to wszystko, poprzerywać i wszystkie chwasty, pozbyć się tych wszystkich chwastów, no bo jest masakra. O, trochę się pobrudziła roślina, jak podlewałem, no ale to zaraz ogarnę, ile tutaj jest wilków, patrzcie. No i tak samo z każdą rośliną będę musiał zrobić. Tutaj też widać, że wyrosło bardzo dużo jakichś traw. Tutaj też wilki. To jest roślina, która została trochę zżarta przez ślimaka. O, z tej strony będzie bardziej widać. O, tu się ślimak dobrał do tego. Na szczęście w foliaku widziałem, że tych ślimaków jest bardzo mało, bo każdego wieczoru ostatnio wychodzę i staram się je łapać i robię z nimi coś takiego, żeby się ich pozbyć po prostu. No i o dziwo, jak zacząłem wychodzić nocą, to byłem w stanie dojechać mniej więcej jakieś 120-150 ślimaków. Tym razem jak wychodzę, to jest już około 40-50. No ale roślinki bardzo ładnie rosną. Ta jest najwyższa. O, już można się... Dobra. Tutaj też te wszystkie wilki pospinałem. Tutaj jeden jeszcze wisi. Będę musiał wziąć i coś z nim zrobić. No ale jak widzicie, jest bardzo dużo owoców. Tutaj też tak samo już się zaczynają rozwijać giganty. Zobaczymy, jaki rekordzista będzie w tym roku. No a tutaj mamy roślinki, które są przezimowane. I ciekawe, czy tutaj już są jakieś papryczki.
Bo tutaj kwiatów było pełno i dalej jeszcze jest. Ale ucieszyłbym się, gdybym zobaczył już jakieś malutkie habanero. Czy zrzuca kwiaty? Zaraz zobaczymy. Bo tu widziałem, że 2-3 kwiatki zostały zrzucone. No ale zostało zapylone. No nie widać tego. Już tutaj w środku się robiła papryczka. No nie wiem. Może za bardzo przesuszyłem habanero i dlatego zaczęło zrzucać. No ale tak widać, że jest w dobrej kondycji. Tutaj też tak samo jest jakiś mały. I też widać, że został już zapylony. No ciekawe. Następny. Nie, ten jeszcze nie został zapylony. No ciekawe. Może faktycznie za bardzo przesuszyłem rośliny. No a tutaj, jak widzicie, Karolina dalej stoi w tym samym miejscu. Coś takiego tutaj wyrosło. No i stoi. Wczoraj też tak samo miałem akcję sadzenie cukinii, bo to już jest drugie podejście. Zaraz wam pokażę. Tak się muszę stąd wydostać. O, dobra. Tak to wygląda już z tej strony. Elegancko. No i tutaj są koktajlówki. Patrzcie, ile tych pomidorków tutaj za niedługo będzie. Tutaj tak samo. Trochę niższe piętra. A tutaj już są pomidorki. Tam też. Tylko będę musiał tutaj chyba jakiś karton podłożyć pod spód, żeby one tak nie leżały na ziemi, tylko na jakimś kartonie. Boję się tylko, że jak będzie karton, to jakieś ślimaki będą po tym chodzić, ale tak jak mówiłem, pilnuję teraz ostatnio tego i mam nadzieję, że tych ślimaków będzie coraz mniej. No a tutaj przezimowane habanero.
O, dzień dobry. I już poleciał. Tutaj też już powinny być, o, są kwiatki. Na razie nie otwarte. O, jest tam jakiś otwarty. Ja przesunę to, żeby lepiej było widać. Zapylony czy jeszcze nie? Jeszcze nie. No, ale bardzo ładnie. Tutaj też tak samo już widać, że za chwilę będą się kwiatki robić. Bardzo ładnie. Kurczę, mam problem z ostrością. Za słabo mi łapie odległość, żeby od razu złapało dobrą. Ok. No a tutaj puściłem tą jelokię na 3 pędy. Bardzo ładnie. I już widać, że za niedługo będą też tak samo papryczki. Dobra. Pokażę wam jeszcze cukinię. No to nie jest cukinia, ale ta pani tutaj przez cały czas się ze mną kręci. Dobra, tutaj jest cukinia. Ostatnio miałem tutaj posadzone tyle samo sztuk. No widzicie, jest ślimak. Wysypałem tutaj naokoło granulki. Póki jeszcze nie ma, no siema. Póki tutaj jeszcze nie ma owoców, no ale widzicie, tu już jest następny. I podejrzewam, że w tych zaroślach, ej, nie przeszkadzaj mi. Na czułości ci się zebrało, chodź tu. Tu chodź. Hej. O, to dobra, nie chcesz, to nie. Dobra. Tam jest jedna cukinia. Druga, trzecia. Chodź tu. Trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma. Chodź tu. 7 cukinii. A ty chyba kleszcza tu gdzieś masz, czekaj. Nie, wydawało mi się. Dobra. Uciekaj. 7. Tu jest ósma. Jak widzicie, kolejny ślimak.
No, posypałem tutaj też tak samo naokoło te granulki. No i niestety, o, tu kolejne liście widać, że też tak samo zostały trochę zjedzone. Mam nadzieję, że roślina będzie szybsza od tych ślimaków i zacznie rosnąć dużo szybciej, niż one zdążą ją zjeść. I jeszcze jeden, czyli mam 8 i 9. No i patrzcie, zostało posypane granulkami. Jest to normalnie, o, leci. Co tu robisz? Znowu chcesz mi przeszkadzać? Psst. Hej. A, teraz niby się nie interesuje. Dobra. No i tutaj jest dziewiąta. Tak sobie w rogu posadziłem podwórka. Nie chodź tutaj. To nie jest miejsce dla ciebie. Słyszysz? No dobra. To tu sobie stań. I poczekaj. No i wszystkie cukinie są już w bardzo dobrym stanie. Jak widać, te ślimaki, które tutaj są albo były. No, ten jeszcze idzie. Zatrzymały się na tych granulkach i nie dochodzą do rośliny. Widać, że ta jest czyściutka, niezjedzona, więc spoko. Zaraz tutaj będę musiał wziąć narzędzie i pozbyć się reszty tych paskudztw. Dobra, a jak już tutaj jesteśmy, już mamy omówione to. Aha, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Jakiś czas temu nagrywałem coś takiego, że zrobiłem sobie to i wsadziłem rabarbar do środka. Co się okazało? Znowu. Co się okazało? Że ten rabarbar, który był czerwony, zrobił się zielony. Liście... No co? Chcesz być głaskana, czy nie chcesz być głaskana? Liście zostały zjedzone przez ślimaki. No i tutaj do środka wszystkie ślimaki weszły. Po pierwsze pochowały się w środku, no i nie musiały daleko chodzić na jedzonko. I widzicie, jak to wygląda. Więc od razu to ściągnąłem. Stwierdziłem, że to nie jest dobry pomysł. I zostawiłem to tak. Na razie ten rabarbar taki malutki jest. Nie wiem, czy to jakaś słaba odmiana, czy po prostu ziemia aż tak bardzo nie odpowiada dla niej. Nie wiem. Dobra, następna rzecz. O, patrzcie, co ona robi.
Szaleju się najadła. W tym roku czerwona porzeczka słabo zaowocowała. Ten przymrozek ją załatwił, ale i tak, i tak trochę tych kuleczek. No co ty chcesz? Tak się czułości domagasz. No i... Ale i tak, i tak trochę tych owoców jest. Ładnie. Borówki amerykańskie obok. Zostaw to! Tutaj krzaczek jest obklejony. Ej! Czemu ty mi przeszkadzasz? No dobra, będę cię głaskać. Obklejony krzaczek. Ten krzak został posadzony w tym roku. Możesz przestać na chwilę? No, dobra. Ej, mrówka mnie gryzie. No, ale zobaczcie, jakie owoce. No, już. Czemu to robisz? Czemu to robisz? Przecież ci krzywdy nie robię. Już? No, dobra, dobra, okej. Ała, ała. Już, ała. Wystarczy ci? No dobra. No, tutaj już się zaczynają kolor łapać. Więc za niedługo z tego krzaczka też tak samo będą jakieś małe. Ale malutko, tutaj jest więcej. Pięknie wygląda ten krzaczek. Najlepiej w nocy, jak delikatnie rosa spadnie, to przychodzę tutaj sobie z latarką. Jak rosa jest na tych borówkach, to dosłownie wygląda tak, jakby się świeciły. No a tutaj kilka. I tu kilka. A tu wydaje mi się, że to chyba rośnie śliwa. I została jakoś zasadzona. Ej, zostaw to. Psst. Zostaw to. Zostaw to. Zostaw to. Zostaw to. Siadaj, siedź. Siad. No, grzeczny kotek.
No i to wydaje mi się, że to jest śliwa, bo ma takie same liście jak ta. Tylko coś z tą śliwą jest nie tak. Nie wiem, czy przypadkiem jakieś korzenie nie są podgryzane, bo wszystkie liście opadły. I na to to wskazuje właśnie, że może mieć problem z dostarczeniem wody. Dobra, wracajmy do tego. A tu nie wiem, wydaje mi się, że tu mi się zasadziła jakaś jabłonka. Ale też nie jestem pewien. Zobaczcie, jakie listki są. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, może podpowiecie mi. No, zobaczcie, jak to wygląda. Na samym początku myślałem, że to jest borówka, która padła. Okazuje się, że w tym miejscu coś takiego sobie wyrosło. A to jest miejsce przygotowane tylko pod borówki. I tu jeszcze muszę wam pokazać, z czego jestem dumny. To jest krzaczek jeżyny, który ma już 3 lata. I sobie zrobiłem tak, że przęsło z Castoramy sobie wziąłem. O, wywinąłem sobie tak i z tej strony sobie przyczepiłem do płotu. Widzicie, w taki sposób. No a tutaj jak ta roślina cała się pięła, to wziąłem o, widzicie to? Przeplatałem to wszystko. To są świeże pędy. Te, które tutaj są, które zaowocują dopiero w przyszłym roku. Tylko właśnie mam problem, bo nie wiem, co z nimi zrobić. Owoców tutaj jest pełno. Jest urodzaj. I to można powiedzieć tak bardzo. Nam będzie bardzo dużo zdrowych soków. To na pewno. Patrzcie, ile tego jest. A tu już tego nie będzie aż tak bardzo widać. Tam ślimaki. A, pod słońce. Z drugiej strony powinien. O. No i chwast. Taki duży wyrósł. A tak to ładnie wyczyściłem. Patrzcie, ile tych dalej owoców jest. Jest pełno. Dobra. Zabiorę was jeszcze w jedno miejsce.
Do drugiego ogródka. I to będzie chyba na dzisiaj koniec. Ciekawe, czy Sierściuch za mną pobiegnie. Sierściuchu, idziesz ze mną? To chodź. No tak po drodze, on przyszła. Po drodze jeszcze mam ogórki, które sobie wczoraj zerwałem. Tyle ich jest. Tam jeszcze na krzaczkach widziałem, że mam chyba jeszcze jakieś, nie wiem, z 5. Więc dzisiaj będzie zdrowa, zdrowa mizeria. Idziemy do ogródka. Drugi ogródek nie prezentuje się spektakularnie. No ale zawsze tutaj są jakieś rzeczy, które można szybko sobie zerwać. No i w miarę to rośnie. Kalerepa bardzo ładna. Tu jej odpowiada. Widzicie, sałata też tak samo bardzo ładna. I tam sobie wsadziłem jeszcze dwie cukinie. No a tutaj od samego rana pompuję sobie wodę. Tyle już tam jest. Jeszcze trochę muszę dolać. Gdzieś tak chyba dotąd będzie. No i zawsze będzie można w każdym momencie sobie podlać cokolwiek. Dobra, zobaczymy, jak te ostatnie cukinie się mają. A tu jeszcze gdzieś truskawka rośnie w tych, pomiędzy tymi chwastami. No ale pięknie. Nic nie zostało zjedzone. Bardzo ładnie. Tu jest druga. Bardzo ładnie. Też tutaj posypałem tymi granulkami naokoło, no ale widać, że nie było tutaj ślimaków nawet. Ale za to są takie żuczki. No fajnie to wygląda. Ej, bo mi to na nogi wejdzie. No pokaż buzię.
Fajny. I znowu przyszła. Dobra. Tak na rozluźnienie. Na sam koniec pokażę Wam rabatę z kwiatkami mojej kobitki. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Staram się odpisywać na każde komentarze. Że tak powiem, jak nie interesują mnie kompletnie kwiatki, tak niektóre naprawdę są ładne. Na przykład piękne różyczki. No i tak to sobie rośnie. I tam też różyczki. Dobra, trzymajcie się i życzę Wam udanej soboty i fajnego weekendu. Pa.